Tutaj jeszcze tak a propos mówię, że nie mierzę, nie mierzę alkomatem w ogóle żadnej zawartości, także możemy wszyscy się dopingować czym tylko chcemy. E, dawaj śmiało, już, już tutaj widzę, że wiesz, presja czasu. Uwaga! Poproszę się do linii startu jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 stop. No dobra, Łukasz gotowy? Gdzie jest Łukasz? Czyli mówię tak. Startujemy trzy, dwa, jeden, tak? Tylna oś zakończa czas. Gotowy? trzy, dwa, jeden! Poszedł, poszedł! Ojej, jak buksuje, słuchajcie, jak buksuje! Ale idzie, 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 stop! dziesięć dwadzieścia pięć, Seicento numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Następny zawodnik, Seicento numer sto dwadzieścia dziewięć. No zaraz, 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 zaraz. sto dziewięćdziesiąt dziewięć, aha, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia dziewięć, no dobrze. Przednia oś na linii. Łukasz gotowy? Trzy, dwa, jeden! Poszedł, poszedł! Oj, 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 oj.
Dawaj!
Stop! Wynik dziesięć dziewiętnaście. Zapraszamy następnego uczestnika. Trochę w tył, dobra. Dobra, trochę do przodu. Troszeczkę zaraz ustawimy samochód, proszę bardzo. Tym razem z kierowcą, pilot i kierowca, jak to rajdowy samochód. Jeszcze troszeczkę was przepchnę do przodu. Jeszcze, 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 dobra. Gotowy? Wszystko ok, pasy zapięte, kask założony. Trzy, dwa, jeden! Poszedł! Poszedł! Oj, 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 idzie ogień, naprawdę, słuchajcie! Niesamowicie, stop!
Nie zmierzyłem.
Dzięki. dziesięć i trzy. dziesięć i osiem, tak? osiem sekund? Jej, a osiem sekund, no widać, że rajdowiec, no. Dobra, zapraszamy następnego uczestnika. Seicento siedemdziesiąt pięć. Do przodu jeszcze kawałek. Jeszcze, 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 już, dobra. Gotowi? Możemy? Trzy, dwa, jeden. Idzie, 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 idzie. Do przodu poszedł, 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 stop!
dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Witamy następnego uczestnika. A to na odpalonym motorze? Na odpalonym motorze jeździmy? Popychamy? Wspomaganie działa lepiej. Nie, no dobrze, dobrze, dobrze. Tylko żeby ci nie odsunął, wiesz. Damy radę. Gotowy? Łukasz gotowy? Seicento dziewiętnaście.
Ja się szukam.
trzy, dwa, jeden! No słuchajcie, jak widzicie, nawet włączony motor nie daje lepszych rezultatów. Stop!
dziesięć dwadzieścia osiem.
dziesięć dwadzieścia osiem. Zapraszamy następnego uczestnika. Słuchaj, no faktycznie, no wspomaganie trochę lepiej chodzi. sto trzydzieści dwa. Jeszcze trochę bliżej poproszę. Jest odpalony, czy przepychamy? Przepychamy. Gotowi? Trzy, dwa, jeden! Sygnałem, sygnałem. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dawaj, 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 stop!
jedenaście dwadzieścia jeden.
jedenaście dwadzieścia jeden. Numer boczny sto czterdzieści. Bez pilota widzę, sam kierowca. Kuba, gotowy? Łukasz gotowy? Poczekajmy jeszcze na samochód. Trzy, dwa, jeden! Dawaj, dawaj, tylko zmieść się w bramkę! Stop!
Dziewięć.
Dziewięć.